Sesjami.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Ostatnia sesja odbyła się 28 października. Od tego czasu troszeczkę powstało nowych zdarzeń, czy też nowych sytuacji, w których uczestniczyłem. Chciałbym się odnieść jeszcze do informacji, która była przekazana Państwu na poprzedniej sesji, a mianowicie dotyczyła plaży w Pierkunowie, ponieważ część osób nie zrozumiała przekazu i prosiła o wyjaśnienie. Zapadł wyrok pierwszej instancji, który mówi, że musimy zapłacić kwotę 147 tysięcy plus 11 tysięcy kosztów postępowania, kary za to, że nie zostało wypełnione, nałożone na nas zobowiązanie, jakie sami podpisaliśmy w akcie notarialnym, a mianowicie nie utworzyliśmy tam kąpieliska. To zobowiązanie było zadeklarowane już kilkanaście lat temu przez poprzednie władze i w ciągu 10 lat takie zobowiązanie powinno było być wykonane. Termin wykonania minął kilka lat temu, nikt tego nie dopilnował i w związku z tym Agencja Nieruchomości Rolnej wystąpiła na drogę sądową o odszkodowanie. W tamtym roku poprzednie władze sprzedały tę nieruchomość, tę tak zwaną plażę w Pierkunowie za tą miejscowością. A ciężar finansowy i odpowiedzialność przypada na obecną naszą kadencję, na obecny budżet gminy. Będziemy się jeszcze odwoływali od tego wyroku do drugiej instancji, ale wygląda na to, że mamy niewielkie szanse na to, żeby uchronić się przed płaceniem tej kary 147 tysięcy i jeszcze 11 tysięcy kosztów postępowania. Podobna sytuacja, proszę Państwa, występuje w Gorazdowie, gdzie również tam Agencja Nieruchomości Rolnej przekazała gminie teren pod urządzenie boiska. I tak samo jak w poprzednim przypadku gmina nie dopełniła swoich, prawdopodobnie nie dopełniła swoich obowiązków, ponieważ agencja wystąpiła na drogę sądową i teraz 2 grudnia mamy kolejną rozprawę, na której może się okazać, że zapadnie wyrok. Agencja rości sobie kwotę 49 tysięcy złotych za to, że gmina nie urządziła na całej działce boiska, tak jak zadeklarowała w akcie notarialnym. Również to miało miejsce jeszcze za poprzedniej władzy i w okresie poprzednich rządów. My będziemy ewentualnie tylko znowu ponosili koszty z tym związane.
Z uwagi na zaniedbania lat ubiegłych płaciliśmy również karę 21 tysięcy złotych za to, że nieterminowo była w poprzednich latach wydana decyzja. Poza tym zapłaciliśmy również 56 tysięcy w tym roku zwrotu za nieprawidłowo przeprowadzoną w poprzednim roku, przy poprzedniej władzy przetargu na sprzęt i różnego rodzaju rzeczy do szkół. W tym roku musieliśmy zwrócić tę kwotę. I proszę Państwa, jeszcze muszę powiedzieć, że jest kolejne zagrożenie znowu za to, że w poprzednim okresie nieprawidłowo podano ilość mieszkańców i wykonano inwestycje budowy kanalizacji. My nie mamy obecnie teraz możliwości wykazania efektu ekologicznego, ponieważ nie ma tylu mieszkańców, którzy mogliby się podłączyć do kanalizacji, ile wykazano w poprzednich latach we wniosku. I dostałem informację z aglomeracji, że możemy się liczyć z tym, że będziemy zmuszeni do zwrotu około 300 tysięcy złotych z tytułu niewywiązania się z efektu ekologicznego. W ostatnim czasie miałem spotkanie z prezesem spółdzielni Niegocin. Rozmawialiśmy na temat wydzierżawienia terenu w Bystrym pod ewentualne drogi dojazdowe do projektowanej biblioteki i świetlicy. Miałem spotkanie z projektantem również, tym, który wygrał przetarg na zaprojektowanie tej biblioteki i świetlicy. Mieliśmy wyjazd roboczy w teren. Tam ustaliliśmy mniej więcej, w jakim miejscu i w jakim zakresie ma on przygotować projekt budowy świetlicy i biblioteki wraz ze sceną, wraz z chodnikiem, drogą dojazdową i małym parkingiem. Prowadziliśmy też wspólne prace razem z lokalną organizacją turystyczną w celu aplikowania o środki na znakowanie szlaków turystycznych. Do 20 teraz listopada był termin na złożenie takiego wniosku i lokalna organizacja turystyczna złożyła taki wniosek. Mamy w nim duży swój udział, ponieważ szereg tych szlaków turystycznych przebiega przez naszą gminę i jeżeli uda się pozyskać środki, będziemy mogli oznakować te nasze szlaki. Nowych szlaków określono na 120 km w całym powiecie giżyckim, bo do tej inwestycji czy do tego działania włączyły się też inne gminy. Byłem inicjatorem tego spotkania i wdrożenia i też włączenia pozostałych gmin do tego, byśmy mogli wspólnie podnieść walory turystyczne naszego regionu i polepszyć też oznakowanie szlaków turystycznych. Miałem spotkanie z panią dyrektor Szkoły Podstawowej w Spytkowie. Omawialiśmy zasady remontu i partycypowania w kosztach remontu dachu, ponieważ tam wiosną była duża, duża szkoda w tym dachu, zerwało część dachówek, mieli duży, duży przeciek. Staraliśmy się teraz o zmianę tego poszycia dachowego na blachodachówkę, ale jednak konserwator zabytków nie zgodził się, mimo że występowaliśmy też o wyłączenie tego budynku z rejestru zabytków, to otrzymaliśmy negatywną opinię i będzie konieczność wymiany dachówek na również ceramiczne oraz docieplenie tego dachu. W trakcie spotkania z dyrektorami szkół z naszej gminy uznaliśmy, że trzeba wrócić do tematu i porozumienia z gminą miejską odnośnie obwodów szkolnych, ponieważ całe sołectwo Gajewo jest obecnie włączone do obwodu szkolnego miejskiego, a część budynków czy mieszkańców jest dużo bliżej zlokalizowanych do szkoły w Bystrym i mogliby swoje dzieci tam wysyłać do naszej szkoły. W związku z tym chciałbym, żebyśmy z czasem wrócili do tego tematu, podjęli pracę na temat zmiany obwodów, tak by więcej dzieci trafiło do naszych szkół. Podpisałem umowę z Fundacją Kreatywne Popołudnia na wykonanie materiałów do akcji pod nazwą Koperta Życia. To nie tylko jest koperta plastikowa i w niej te materiały piśmienne, ale również plakaty, również banery i tym podobne, tak żeby rozpocząć akcję informacyjną. I rozpoczęliśmy tę akcję, te koperty już trafiły tutaj do nas, są sukcesywnie rozdawane sołtysom, którzy przekazują je mieszkańcom. Prowadzimy akcję informacyjną w mediach, tutaj naszych lokalnych. Mamy też piękny roll-up informujący o tej akcji. Akcja skierowana jest, pewnie wszyscy już wiecie, do mieszkańców w wieku 60+, 65+ i ma na celu szybsze i precyzyjniejsze udzielanie pomocy w przypadkach nagłych, tak żeby służby ratownicze mogły się szybciej zorientować, w jaki sposób mogą pomóc osobie, która uległa jakiemuś wydarzeniu, wypadkowi. Taki koperta życia Ma naklejkę informacyjną, którą trzeba umieszczać gdzieś można umieszczać, czy powinno się umieszczać na drzwiach albo wejściowych, albo w korytarzu, tak żeby służby ratownicze były w miarę szybko, mogły się zorientować, że informacje o stanie zdrowia, o lekach, o grupie krwi, o osobach bliskich, które można powiadomić, znajdują się w lodówce, która jest ogólnodostępna i najczęściej łatwo dostępna w danym mieszkaniu. Miałem spotkanie z dyrektorem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, tutaj lokalnym, panem Jackiem Ciechanowiczem. Rozmawialiśmy na temat utworzenia przejść dla pieszych na ulicy Obwodowej oraz w Bystrym. Już udało się dzięki naszym wspólnym staraniom utworzyć przejście dla pieszych w Bystrym. Zostały już pasy namalowane i zrobione podejścia do ulicy. Staramy się jeszcze, żeby takie przejścia były na ulicy Obwodowej przy skrzyżowaniu na Gajewo, na Suwalskiej i przy Dworskiej. Trzeba też i odnowić to przejście przy Lipowej. W wyniku negocjacji, rozmów i różnego rodzaju działań udało mi się podpisać porozumienie z powiatem w sprawie dofinansowania do budowy drogi między miejscowością Świdry a Spytkowo. Powiat podpisał porozumienie i przekaże dla nas, jeżeli dojdzie do realizacji tej inwestycji, 125 tysięcy złotych i w wyniku wielu, wielu rozmów i negocjacji z ZUOK-iem Spytkowo również podpisaliśmy takie porozumienie i ZUOK Spytkowo przekaże na realizację tej inwestycji 500 tysięcy złotych. Jeżeli będzie ta cała kwota wydana na budowę tej drogi. Złożyliśmy też wniosek już o dofinansowanie, ponieważ pojawił się program i można było aplikować o środki z tak zwanych schetynówek. Złożyliśmy wniosek i czekamy na rozstrzygnięcie. Jeżeli przejdzie pomyślnie, będzie można tę inwestycję w niedługim czasie rozpocząć. Przygotowaliśmy aktualizację projektu budowy drogi ulicy Zachodniej i w połowie grudnia powinniśmy ją już otrzymać, ponieważ poprzednia dokumentacja zakładała budowę trzech zbiorników na wody opadowe, a niestety nie można było odkupić tych terenów, ponieważ mieszkańcy tam się nie zgadzali. W poprzednim również okresie tutaj Rządów gminą nie udało się tych terenów pozyskać. Ja podjąłem rozmowy z burmistrzem, żeby ewentualnie wody deszczowe odprowadzić do kolektora sieci deszczowych na Wilanowie, ale niestety z uwagi na przeciążenie tamtych sieci nie uzyskałem pozytywnej opinii i zgody. I w związku z tym zmieniamy projekt tak, żeby zlokalizować ten zbiornik na wody opadowe za tą ulicą Zachodnią na działce Agencji Nieruchomości Rolnej. Jesteśmy na etapie uzyskiwania decyzji celu publicznego i później przystąpimy do procedury odkupienia tej nieruchomości. Poza tym, proszę Państwa, uczestniczyłem w otwarciu wystawy Sztuka Starych Mistrzów w Gokirze, która jest wystawiona przez pana Matyjasa. WIG Aglomeracja ostatnio zorganizowała spotkanie udziałowców. Rozmawialiśmy na temat dalszej prac prowadzonych przez aglomerację i funkcjonowania. W najbliższym czasie mam nadzieję, że będzie zwołane walne zgromadzenie, o które wystąpiłem. Aglomeracja teraz tworzy dla nas plan, projekt budowy sieci kanalizacyjnej na miejscowości Upałty, Kąp i część Grajpa. Niestety termin jest oddania czy wykonania tej dokumentacji jest troszeczkę przesunięty w stosunku do tego, jaki ustalałem z panem prezesem i został ustalony na 30 czerwca 2016 roku. Także dopiero przed tym terminem możemy oczekiwać na realizację dokumentacji i możliwość przystąpienia do budowy sieci kanalizacyjnej w tych miejscowościach. Miałem w tym ostatnim czasie dwa robocze spotkania z panem burmistrzem. Bardzo owocne. Ustaliliśmy, że będziemy wdrażali nowe rozwiązania w komunikacji autobusowej. Chcemy wprowadzić czytelniejsze rozkłady jazdy, chcemy wprowadzić oznakowanie autobusów elektroniczne, wyświetlacze z przodu, z tyłu. Wprowadzimy też bilet czasowy, tak żeby mieszkaniec, który porusza się jednym autobusem, a chciał się przesiąść do drugiego i pojechać w innym kierunku, mógł na tym samym bilecie jechać w innym kierunku. Jeżeli będzie korzystał z komunikacji w mieście, przesiądzie się gdzieś na obwodowej do drugiego autobusu naszej komunikacji i będzie mógł za tę samą kwotę dalej podróżować. Pracujemy też nad uruchomieniem nowych linii autobusowych, które będą prowadziły na cmentarz.
na ulicy naszej Leśnej oraz będzie linia jeszcze, która będzie obsługiwała tylko rejon sam tutaj miasta. Z tym, że ta linia, te autobusy będą skomunikowane z tymi, które obecnie są w gminie Giżycko, tak żeby mieszkańcy mogli się przesiąść i łatwiej dojechać do wybranych przez siebie miejsc w mieście. Te wszystkie nasze rozmowy z burmistrzem prowadzą do tego, że chcemy podpisać aneks do porozumienia, tak żeby troszeczkę zmienić obciążenie finansowe budżetów, jeżeli chodzi o utrzymanie komunikacji autobusowej, bo tak jak już Państwu mówiłem wcześniej, do tej pory nie było partycypacji w kosztach ze strony miasta do cen biletów tak zwanych normalnych. Uczestniczyłem w koncercie zaduszkowym w Gokirze, bardzo ładnie przygotowanej imprezie. Uczestniczyłem w obchodach Święta Niepodległości w kościele w Wilkasach, gdzie występowały dzieci z naszego Gokiru. I tu muszę pochwalić panią Barbarę Semionka, bo bardzo ładnie przygotowała ten występ i pięknie dzieci zaśpiewały. Uczestniczyłem również w obchodach Święta Niepodległości w mieście, w kościele Świętego Brunona. Później złożyliśmy razem z panem przewodniczącym i wiceprzewodniczącą kwiaty pod trzema pomnikami, żeby uczcić to święto naszej niepodległości. Podpisywaliśmy umowę partnerską wraz z powiatem, który jest koordynatorem projektu. Część szkół z powiatu giżyckiego została wytypowana do projektu pod nazwą Erasmus. W partnerstwie ze szkołami z Litwy będziemy teraz uczestniczyli. Z naszej gminy w tym projekcie uczestniczy gimnazjum w Bystrym. Było uroczyste podpisanie w starostwie umowy o partnerstwie i przystąpieniu do tego projektu. 11 listopada odbyło się kolejne spotkanie z sołtysami. Tam omawialiśmy technikę czy sposób informowania mieszkańców o tej akcji Koperta Życia. Omówiliśmy również temat odśnieżania drogowego, zimowego naszych dróg. Miałem też spotkanie z przedstawicielem klubu piłkarskiego, to też już informowałem Was wcześniej, że jest taka propozycja, aby boisko piłkarskie do piłki nożnej w Sulimach użyczyć klubowi w zamian za to, że zrobią tam profesjonalne boisko do rozgrywek piłki nożnej. Klub piłkarski ma przy najbliższym czasie przedstawić nam szczegółową propozycję, jeżeli chodzi o zakres prac, jaki przewidują do wykonania na tym terenie.
Zorganizowałem wyjazd do Rynu w celu zapoznania się i pozyskania informacji na temat użytkowania przepompowni lokalnych. W naszej gminie teraz ten projekt, który jest tworzony na Upałty, w dużej części będzie oparty na przepompowniach lokalnych, przydomowych, ponieważ ukształtowanie terenu i bliski kontakt z jeziorem uniemożliwia tam zaprojektowanie sieci grawitacyjnej. Jest to taka nowość troszeczkę dla nas, dla gminy, dlatego chcieliśmy pozyskać informację z Rynu, która ma bardzo dużo już takich przepompowni. Są plusy i minusy takich sieci. Na pewno dużo łatwiej jest ją wykonać i nie ma konieczności właśnie dbania o ten spadek terenu, ale użytkowanie przepompowni jest o tyle trudniejsze, czy też musi się wiązać z tym, że świadomość mieszkańców musi być wyższa. A mianowicie dużo łatwiej zapchać taką małą pompę i przy każdej przepompowni lokalnej będziemy musieli dobrze i szczegółowo poinstruować mieszkańców o zasadach użytkowania kanalizacji, żeby nie wrzucać jakichś niepotrzebnych tam rzeczy, szmat czy innego rodzaju przedmiotów, które spowodują uszkodzenie takiej przepompowni. Zorganizowałem spotkanie z panem Dowgiało w sprawie wydzierżawienia terenu za blokami w Pierkunowie. Staramy się o to, żeby uzyskać ten teren na utworzenie miejsca rekreacji dla mieszkańców tego sołectwa. Zorganizowałem również spotkanie z przedstawicielem firmy Arna. Była konieczność właśnie tak, przeprowadzenia takich rozmów, ponieważ na ich terenie jest taka bardzo kluczowa przepompownia. I to zlokalizowana jest dość głęboko na ich terenie przy jeziorze Niegocin, bez dojazdu, takiego formalnego wyznaczenia działki, dlatego też podjąłem rozmowy na temat wyznaczenia dojazdu i takowy dojazd wyznaczyliśmy. Pan prezes już z GZK, pan Gęzowski, ma tam pojechać i fizycznie odebrać tę trasę, którą będzie mógł dojechać w celu konserwacji czy też naprawy takiej przepompowni. Uczestniczyłem w konkursach w Parku Wodnym Wilkasy, w tej imprezie pod nazwą Rodzinne Gry i Zabawy. Jest to nowa inicjatywa, bardzo wydaje mi się oczekiwana, ponieważ było bardzo duże zainteresowanie nią i tak naprawdę frekwencja przeszła nasze oczekiwania, było więcej chętnych niż możliwości włączenia w te gry i zabawy. I mam nadzieję, i tak będzie pewnie, że stanie się to imprezą cykliczną.
Zorganizowałem spotkanie z rektorem i dziekanem Wyższej Szkoły Bezpieczeństwa w Giżycku. Rozmawialiśmy na temat możliwości dalszej współpracy z tą uczelnią. Mamy już pewne wstępne jakieś kierunki współpracy i w tym celu będziemy chcieli podpisać porozumienie i wspólnie działać. Uczestniczyłem w wieczorze seniora w Pieczonkach. To jest drobna inicjatywa pani sołtys, ale piękna i godna naśladowania. 6 października, o czym jeszcze wcześniej nie mówiłem na sesji, wojewoda warmińsko-mazurski nadał status na CIS-u w Giżycku, także od stycznia ruszy CIS, gdzie będzie to Centrum Integracji Społecznej pod nadzorem miasta Giżycko, ale przy współudziale i przy partycypowaniu w kosztach gmin ościennych z powiatu giżyckiego. Byliśmy inicjatorem tworzenia tego CIS-u i tutaj u nas powstała cała dokumentacja, która pozwoliła na utworzenie tego. W wyniku wspólnych ustaleń to w pierwszym roku funkcjonowania z naszej gminy możemy liczyć na to, że zostanie włączonych 6 osób do prac w CIS-ie jako osoby, które będą poddawane, może to jest złe słowo, no ale będą mogły nabrać umiejętności do pozyskania czy później pozyskania pracy. Wykonaliśmy drobną inwestycję za Gorazdowem, a mianowicie podniesienie płyt na drodze. Była to inwestycja oczekiwana bardzo przez mieszkańców tamtego regionu i ponieważ tę drogę zalewano corocznie i był bardzo utrudniony przejazd, a czasami nawet niemożliwy przejazd, szczególnie dla tych, którzy tam mieszkają. Cały koszt tej inwestycji wyniósł 12 546 zł. No i jeszcze, proszę Państwa, taka drobna może dygresja i może ktoś się spotkał z taką informacją albo ma jaką informację, to prosiłbym, żeby nam przekazał, bo poszukujemy żaglówek typu Optymistka, które były w poprzednich latach w Bystrym i niestety ślad po nich zaginął. Nie można znaleźć, zlokalizować, gdzie one są, ani co się z nimi stało.
Wcześniej na komisji pan radny pytał mnie, pan Andruszkiewicz pytał mnie o to, ile zaoszczędziliśmy na transporcie dzieci w wyniku dofinansowania z województwa. Jest to kwota 247 tysięcy w skali rocznej w tym roku na oszczędności w związku z tym, że zmieniliśmy system transportu.
Ona jest liczona od kwietnia, także przy zamknięciu całego roku nowego będzie to wyższa kwota.
Znaczy w ciągu roku. Tak. Tak. Dziękuję za uwagę.